Siemanko, siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Józef, tak, Food Borec. Zapraszam do mojej burgerowni. Klasycznie, jak w każdej robocie, zaczynamy od tego samego. Oj. Czyli przygotowanie stanowiska pracy. Przygotowujemy stanowisko pracy. Czekaj, zrobimy to sobie tak, żeby kolorki mi się chociaż nie myliły. Czerwony, zielony, czerwony. O, czekaj, ile tych ogórków? 16. Gdzie mamy ogórki? Tutaj. Weźmy sobie te ogórki do lodówki. Bo jak ktoś się będzie chciał z 5 ogórków albo 10 ogórków. Nie no, rzadkość, ale... Dobra, 36 powinno wystarczyć. Dobra, czyli mamy... Co ja chciałem zrobić, to ja nie wiem. Dobra, czyli mamy w ten sposób. Tutaj też bym to położył. O, tak, tak, tak i tak. No może trochę za blisko, nie? O, dobra. Rozłóżmy sobie papiery. Dobra. Mamy 9 burgerów, 2, 4, 6, 8, 9. Na razie wystarczy, nie ma sensu dawania więcej, bo też nie wiadomo, <clears throat> ile burgerów będzie. Zróbmy za to też frytki. Ja bym proponował zrobienie frytek, 10 opakowań powinno wystarczyć. A czekaj, czekaj, na świeżo miał być olej wlany, więc lejemy na świeżo olej. Okej, to możemy wrzucić. Pyk, dobra. Co? Myślę, że dwa razy ten frytki mogą być, nie? O! Weźmy sobie to tutaj.
Raz. Uuu, tylko jedne frytki są. Dobra. To musimy się postarać. O, będą zaraz kolejne zamówienia. Olej jeszcze jest, ale tutaj frytki. Będziemy musieli tutaj zrobić coś. Jakieś zamówionko. Dobra, niech się frytki tam pakują do tego, a my w międzyczasie sobie zobaczmy, czy mięso, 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 mięso. Też można wyciągnąć. Magiczna taca do nas wraca. Okej. I lecimy sobie po mięsko. Nie ma więcej. Dobra, zaraz będzie. Dobra. Jak tam fryteczki nasze? 70%. Dobra, kubki, przygotowane kubki są, 37 wystarczy. Tutaj też jest ich dużo. Dobra. Ilość 120, 120, 240 frytasów. Dobra, mamy frytki. To musi być... No, delikatnie. No dobra, chyba się nie da, no. To jest kieszonka na to. Dobra. No. Czy nam się uda, czy się nie uda? No dobra, jeszcze jedną paczkę trzeba wziąć, wyciągnąć w takim razie. Dobra, do kosza. Dostajemy doświadczenie za to, że wrzucamy. Ty, no żebyśmy to dzisiaj ogarnęli. Dobra, mamy. Najgorzej to te burgery, żeby tutaj ogarnąć. Dobra, 14 sztuk, ok. Dobra, Joseph, to co? Otwieramy nasz biznes. Czekamy na naszych pierwszych gości. Wyciągnijmy tacę. Emergency, dobra, wszystko jest, frytki są. Teraz burgery.
Dobra, idzie pierwszy klient. Pierwszego klienta. Dobra, proszę sobie usiąść. Napój splash cola. Splash, małe frytki i lód truskawkowy. Truskawka. Dobra, a my idziemy po nasze burgerki. Dobra. Czyli tak, lodzik gotowy. Napój gotowy. I fryteczki gotowe, nara.
Hello.
Już moment. Tylko wiesz, że nie dostał napoju, bo nie kliknąłem chyba. Jest. Dobra. Kliknąłem jednak. Dobra, lecimy z tym. Napój. Joma. Dobra, i hamburger. Weźmy sobie tego, oczyścimy tutaj 3. Raz, dwa, trzy. Do tego majo. Raz. I do tego... Ojejku, ja zapomniałem o majonezie. O musztardzie. Nie ma musztardy. Szybko zamawiamy musztardę. Emergency! <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Rynek, szybko. Ej, no, nie wiem dlaczego. Nie pytajcie, dlaczego zapomniałem. Musztarda. Dobra, lecimy. Zamów. Niech Mike przywozi. To dajmy jej... O, masz. Nie, bo to się w ogóle obrazi. Dobra, 3 razy. Raz, dwa, trzy. Okej. I jeden pomidor. Okej. Jedzie Mike. Hello, hello. Jak się robią kolejki, to już mnie zaczyna irytować. Joma. Idę, Mike. Nie raz, tylko dwa. Dwa razy. Dobra, wiesz to. Chwila, chwila, wypakuję tylko od Mike'a ten... Ej, no dlaczego to... Zaraz. Dostawy trzeba przyjąć. Dawaj, wskakuj na tego vana. Dobra, lecimy.
Już przyjmuję, już przyjmuję. Pan był pierwszy, więc proszę bardzo.
Hello.
Hello. Pan był drugi, więc proszę bardzo. Pierwszy idzie do Joma. Joma. Ok. I to jest podwójny hamburger. Do tego ma być sałata.
Hey.
Raz. Nie, dwa. I ma być mayo. I ma być 3 razy pickle. I jeden pomidor. Dobra, a drugi burger ma być zwykły burger. 3 razy ketchup. Ok. Dobra. Musztarda tu mamy. Czy się zachciało jeszcze musztardy? Ludź, ludź. Się poprzewracało wiadomo gdzie. 2 razy onion. Dobra, ten idzie na czwóreczkę. Tak. A ten idzie tutaj. I mamy jumę. Lody truskawkowe. Lody truskawkowe. I do tego frytki małe. Frytki małe. Juma bez lodu. Dawaj, odłóż to już. I lody truskawkowe. Dobra, i tu drugi napój miał być też Juma. Okej. Małe frytki, lody truskawkowe, lody truskawkowe.
Hello.
Poszedł sobie. To w takim razie do zobaczenia. Później. I tak przyjdziesz. Tu nie ma lepszej restauracji od naszej, więc chcąc, nie chcąc. Ej, bierz te frytki.
Hi there.
Hi there. Dobra, to jest Joma. I ma być hamburger. Zwykły hamburger. Dobra. I do tego 3 razy ketchup. Raz, dwa, trzy. Do tego 2 razy pikle. Raz i dwa. Buła. Okej. Tutaj. Joma. Małe frytki.
Juma, małe frytki. Dobra, bierz to pan. Zaraz nie będzie dla kogo robić hamburgerów, albo nie będzie hamburgerów.
Hello?
Ojejku.
Hello.
Hello, hello. Zaraz to zrobimy. Już jest stresowa? Jaka stresowa. Podwójne. Dobra, to zrobimy tu jedna sałata i pikle. Raz i dwa. Dobra. Dobra, czyli to gotowe na numer 16, czyli tutaj. I do tego małe frytki. O, nie zdążymy pewnie. Będą nam uciekać. Chyba zmniejszymy poziom. Light splash, light splash i lody waniliowe. Lody waniliowe. Waniliowe. Light splash z lodem. Jednym. Ok. Gotowe. A tu miał być podwójny hamburger. Podwójny hamburger. I do tego 3 razy sałata. Nie, nie to, nie to, nie to. 4 razy pikle. I oczywiście 2 razy pomidor. Dobra, już lecimy. Tak, kolejka jak, nie wiem. <clears throat> Małe frytki miały być jeszcze.
Hello?
I lody truskawkowe. Lody truskawkowe. Nie, to jest naprawdę wymagające. Oj, dobra. To kolejny? Nie wiem, może pan?
Hello.
Hello. To już wszystkich obsłużymy, jest 21, więc albo wszyscy będą zadowoleni, albo nie. Dobra. Hamburger, hamburger, hamburger. 3 hamburgery. No niestety mamy tylko 2. Dobra. Czyli tak. Jeden, drugi. Pierwszy hamburger, 3 razy onion. Raz, dwa, trzy. Do tego ma być pomidor. I tyle z hamburgera. To ma być numer 2. Stolik numer 2. Czyli tutaj. Do tego miał być joma. Lody waniliowe, lody waniliowe. Idę sprawdzić tego burgera.
Dobra. Czyli lody waniliowe są. Joma z kostkami dwoma. Już dwiema kostkami. Małe fryty? Małe fryty. Dobra. 17. Już nam się robi 17. Tu miał być hamburger. Majo. Okej. I do tego, dobra. Majo i musztarda 3 razy. Dobra. Lecimy tu. Czyli to ma być stolik numer 17. No dobra, to jest gotowe do wzięcia w takim razie. A tu miało być 2 razy ketchup, raz i 2. Do tego 3 razy musztarda, raz, 2, 3. No musztarda robi furorę. 1 pomidor. Okej, niech będzie. Napój? Oczywiście, że Mr. Hop. Mr. Hop. Lody waniliowe. Nie, czekaj. Lody waniliowe. Dobra. Mr. Hop bez lodu. Proszę bardzo. Ostatnie to było. Całe szczęście, bo <clears throat> ja nie wiem, porąbał tych ludzi. No ale cierpliwości też by się mogli trochę nauczyć. <laughs> Dobra, widzicie 9 tych. Powiedziałem, że 9 to 9. No, zrobiliśmy 9 burgerów. Dobra, ketchup. Dobra. I jeszcze nam została tutaj musztarda. Okej. Ketchup. A nie, czekajcie, nie zamykamy tego, bo tu jeszcze możemy to wsadzić. O, właśnie tak. O, właśnie tutaj. Ej, nie chcę tego góra. Odłóż go. <laughs> Dobra, buły są, wszystko jest. Jejku, naprawdę. Myślałem, że ktoś mi tutaj łazi. Dobra, wyłączmy komputer. <clears throat> No co, chyba by było na tyle, co? Joseph? Co myślisz? Zbieramy tacę, nie? Dziękuję bardzo, do widzenia.
33. Kolejny poziom odblokowany. No fajnie, fajnie. Tylko martwi mnie trochę to, że że tak dużo... 51. Wow. To musiał być naprawdę duży burger. Co mnie martwi? Martwi mnie to, że po prostu ci ludzie tak szybko rezygnują. Kolejka się robi bardzo szybko. Kolejka się robi bardzo szybko, a nie ma rąk do pracy. Wiecie, takie rzeczy jak powiedzmy zbieranie tacy pod sam koniec, to jest nic takiego trudnego. I to naprawdę można zrobić sobie na sam koniec. Nie przyjmuję tutaj jeszcze 17 klientów, żeby się martwić o miejsce, że tu musi być pani, która sprząta tacę na bieżąco. Natomiast no, przydałby się tutaj chociażby jakiś gościu, który odbiera te zamówienia. Ja sobie tylko stoję na kuchni. Dobra, tego nie wyrzucam, bo ja nie wyrzucam rzeczy. Nie chcę wyrzucać rzeczy, może tak. Ktoś, kto po prostu przyjmuje te zamówienia, sobie tylko stoi tutaj, aha, dobra, burger, pyk, pyk, pyk. Robimy i oddajemy, tak? Tu też zauważyłem, że jak się zawinie papier z burgerem, można sobie przypisać dany numer zamówienia, co jest też fajne, bo w przyszłości mógłby taki być gościu, co tam od kasy do tego chodzi, pstryk i zanosi, przynosi. Deweloperzy jeszcze tego nie rozwiązali, nie zrobili nic takiego. O, tutaj drive-thru, można wyłączyć, włączyć. No drive-thru, weźcie, wyobraźcie sobie, że jeszcze miałbym tutaj ogarniać. Halo, dzień dobry, co tam pan chce? Pan z drugiej strony przy kopytku i on tam mówi, a chcę to i tamto. A tu jeszcze czterech innych klientów czeka i <clears throat> warczą na siebie, na mnie. No nie, nie, to jest ta gra spoko, ale brakuje jeszcze troszeczkę. No early access. Dobra, mamy mięso tutaj, 9 sztuk. Early access, that's why. Taca. Tutaj wraca. Łopateczka. Dobra. No dobra, to by było chyba na tyle, Joseph. Możemy zwijać się. Ta. Dzięki za twoją pracę dzisiejszą. Jestem bardzo wdzięczny za takiego pracownika. Trzymajcie się, do zobaczenia i czołem burgerownia. Sprawdźmy jeszcze może tutaj, o, zawsze to Zakończenie dnia. Ile było klientów? 12? 12. 10 obsłużonych, ale zadowolonych 10. Także 10 na 10, dwóch zrezygnowało. Odblokowaliśmy kurczaki, więc znowu trzeba będzie oleju więcej. Ludzie. No ale mamy budżet 2200, więc znowu trzeba będzie wrócić do budżetu 1000, bo trzeba będzie to wszystko zakupić. <laughs> Dobra, okej. W sumie no gdyby nie tych dwóch klientów, całkiem udany dzień, wszyscy zadowoleni, zadowoleni klienci. Wow, to dobrze. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia i czołem.